Cześć, Aleksandra Floczek dla portalu REALNEWS.PL, a wraz ze mną Laluna. Witam cię serdecznie.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Pięknie wyglądasz, ta korona na głowie jeszcze dopełnia wszystkiego i suknia. Podziwiam, bo ja bym nie wytrzymała na takich obcasach.
Nie, one są bardzo wygodne.
Słuchaj, pierwsza sprawa to co sądzisz o swojej przeciwniczce? Bo powiedziałaś już mniej więcej coś tam o niej. Ten arbuz w miarę cię uspokoił, że nie jest taka słaba, ale...
Nie, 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 ja wiem, ja wiedziałam od początku, że ona nie jest słaba, tylko po prostu często TikToki są tam jakieś sfałszowane i tak mówię, a może ten arbuz był nacięty. Żeby coś się działo, no to dajemy arbuzka. To jest raz, dwa. Przeciwniczka troszeczkę mnie chyba lekceważy, tak mi się wydaje. Byłam zdziwiona, że powiedziała, że jest zdziwiona, że ja z nią wychodzę, bo to ja jestem zdziwiona, że ona ze mną wychodzi. Tak jak mówię, siłownia nie przekłada się na oktagon. Ja się napierdalam całe życie, trenuję 9 jednostek w tygodniu, trenuję z chłopakami po 100 kilo, kocham to, uwielbiam się bić, także nie wiem, o czym ona mówi.
Słuchaj, powiedz mi, czy ty na przykład bo mówiłaś o tym, że biłaś się z mężczyznami wielokrotnie. Czy to tak jakby po koleżeńsku, czy dochodziło do tego, że jakby...
Dochodziło do takich starć, no, a kiedyś lubiłam latać po baletach, po dyskotekach za młodzieńczych czasów, a kiedyś tak było, że takie dyskoteki były. No, ja kiedyś miałam taką modę jakąś bicia się.
Czyli rozumiem, że jak trenowałaś boks.
Tak, za młodzieńczych lat.
Czyli rozumiem, że jak ktoś tam cię zaczepił niefajnie ze strony mężczyzny, to od razu wylatywałaś.
To lecę. Lecę jak z dziką świnią.
<laughs> Słuchaj, chciałabym mieć taką moc.
No dlatego tu jestem. Tutaj trzeba mieć charakter, żeby iść do klatki.
Bo to zdecydowanie. To zazwyczaj kobiety mają mężczyzn od tego, żeby bronili fizycznie, a ty?
A nie, ja nie potrzebuję obrony ani ochrony.
Czyli ty sama sobie świetnie dajesz radę.
Oczywiście.
Mówiłaś też, że od małego, tak? Czyli byłaś taka zadziora od początku.
Tak, tak, tak. Od początku byłam zadziora. Ja lubiłam się bić, gdzieś tam chodziłam, właśnie mój były mnie boksu zawsze uczył. No lubiłam to, no. I lubię bardziej.
A jak się tak wkurzyłaś na przykład na swojego faceta, który coś tam źle zrobił, to czasami jest tak, że są kłótnie takie na słowa. Potrafiłaś na przykład tak, wiesz?
Ja zawsze byłam dominantną kobietą, zawsze rządziłam swoimi facetami, zawsze dochodziło do zgrzytów dlatego, bo sobie brałam dominantnych facetów i dlaczego ja jestem bardzo dominantną kobietą, bardzo, mimo tego, że tak wyglądam, może niektórzy biorą mnie, ale chociaż ja wyglądam arogancko, nie? I tak groźnie, nie?
Nie.
No, może z swojego punktu widzenia ludzie mnie tak odbierają, a tak naprawdę jestem w porządku, mam dobre serce, ale nie dam sobie napluć w kaszę, nie ma szans. Nie ma szans, nikt mi nie wejdzie na głowę.
No i to jest najważniejsze, to takie podejście.
Dokładnie.
Powiedz mi właśnie jeszcze co do twojej przeciwniczki. Ona niby tam trenuje na siłowni, ale sztuk walki jeszcze nie zaczęła chyba trenować, jeżeli się nie mylę.
Nie, no coś tam se trenuje, a mnie to nie interesuje, co ona trenuje. Ważne, żebym ja była w stosie. Jak będę gotowa na 100% wychodzę, to mi nawet McGregora mogą dać. Ja już to mówiłam 100 razy, ja mam wyjebane. Ja nie patrzę na to, czy ona trenuje, czy nie. Ja jestem pewna siebie.
Ja wiem, gdzie ja idę. Ja miałam też walczyć tutaj z inną zawodniczką, która już stoczyła dużo walk, ale się trener tam nie zgodził. No czekam może, wiesz, biorę tą na początek, żeby się pokazać w stylu sportowym i idę dalej.
A powiedz mi, z jaką przeciwniczką ty byś siebie widziała? Masz jakiś konflikt z jakąś dziewczyną?
Nie mam konfliktu, ale konflikt się rodzi w sekundę, widzieliście. No właśnie.
No to prawda. Słuchaj, zaskoczyłaś mnie tym, co powiedziałaś, że fajnie się dusi piersiami.
Nie piersiami, tylko ogólnie. Ja jestem w wadze 70 kilo i wszyscy myślą, że jak są porobione piersi czy pośladki, to jest źle. Ja kocham zapasy, kocham MMA i w dosiadach, w duszeniach, to jeszcze bardziej jak kobieta jest krępa, pomaga. Wiesz, o co chodzi?
Tak, tak.
Chudzinka cię nie przetrzyma, a taka krępa kobieta cię przetrzyma. No.
No to zdecydowanie prawda.
No.
A powiedz jeszcze, jeżeli mogę zapytać, bo ja się na tym nie znam, jaki jest rozmiar twojego implantu?
Nie chcę mi się o tym gadać. Jesteśmy teraz, jestem w stylu sportowym.
Okej, dobrze. Dobrze. To powiedz mi, kochana, z kim ty trenujesz i się przygotowujesz i będziesz?
Artnox Klub, Artnox Wrocław, u Artura Gwoździa, Dominika Zadory, Erwina Burzyńskiego i Michał Michalski z KSW. Przygotowuje mnie też.
I też mówiłaś o tym, że twój wizerunek jest postrzegany jako właśnie nie wiem, plastikowy, tak i tak dalej.
Plastikowa lala, tak.
I chcesz od tego odejść, prawda?
Pusta lala, a tu jednak ja chcę udowodnić, że taka kobieta jak ja, porobiona i taka kobieta, którą po prostu tak ludzie hejtują, jest sportowcem. Schudłam 11 kilo, jeszcze 5 mi zostało do walki, trenuję 9 jednostek w tygodniu. Dojeżdżam kilometr dziennie w jedną stronę na trening, wracam do domu, kładę się i wieczorem jeden na drugi trening. No kurwa, no który człowiek tak zapierdziela? A ja to kocham, poświęciłam się, skróciłam paznokcie specjalnie, zmieniłam całe swoje życie. Akurat teraz mam sobie piękną perukę z mojego butiku LALUNA Unique Exclusive Shop, możesz sobie kupić tam, ale tak to w swoich naturalnych włosach, bez makijażu, bez niczego na co dzień.
Mhm. A takie blond znajdę?
Tak, znajdziesz.
Okej. To zajrzę. A powiedz w takim razie jeszcze, no bo silna kobieta z ciebie, skoro tyle trenujesz, ja bym chyba nie dała rady.
Tak.
I powiedz, czy dla ciebie to jest jakiekolwiek wyzwanie? Czy bierzesz to jako wyzwanie, czy na razie to jest takie przetarcie?
Ja to biorę jako... Ja to, znaczy wyzwanie, co, zawodniczka? Tak. Myślę, że to jest przetarcie.
Okej. Czyli po prostu już kolejna jakby
Tak, ja tu zostaję na dłużej. Ja to mam zamiar iść po pas.
Okej. No tak, to najważniejsze.
No dokładnie.
A zawalczyłabyś z Martą Linkiewicz?
No nie, no ten kto ma pas? No Marta ma pas, tak? Do fejmu się wchodzi po to, żeby iść po pas. No to kiedyś na pewno do tego dojdzie. Ja do tego będę dążyć.
Powiedz mi jeszcze, jak jakby mówiłaś o medalach, które zdobyłaś w trójboju.
A to nie, to nie chcę mi się w ogóle o tym gadać, tylko jak ktoś mi wyjeżdża z siłownią, kurwa, no to ja jej też pokazałam, że ja też jestem mega silna. Jeżeli chodzi o siłownię, ale mnie siłownia w ogóle nie interesuje, bo ja trenuję siłownię, bo do tego jest siła, motoryka potrzebna do walki, ale no nie wyjeżdżaj mi tutaj z siłownią, kurwa, że ty jesteś sportowcem, no to jesteś klatka, o czym ty mówisz w ogóle? Przecież nie jeden 70-kilowy małolat pokonał, kurwa, 120-kilowego sterydziarza. Wiesz, o co chodzi? No duże, duże ciało szybko pada.
To też prawda.
No.
Ostatnie pytanie do ciebie. Czy podoba ci się w ogóle ta aranżacja na Fame, bo jesteś tutaj pierwszy raz?
Tak, kocham, uwielbiam. O Jezu, jak ja chciałam się tu długo dostać. 1,5 roku czekałam w ogóle, żeby mnie tu przyjęli.
No właśnie dlaczego?
Nie wiem, no tam nie byli chyba do mnie przekonani do końca, nie mogli znaleźć zawodniczki, też nie każda chciała się ze mną bić. Akurat Szeja chyba mnie nie docenia, ale inne zawodniczki wiedzą, kto ja jestem, jeżeli chodzi o treningi.
Że jesteś mocna i nie do pokonania.
No tak, o, mogę tak powiedzieć. Jestem nie do pokonania i chuj.
<laughs> Super, dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Dzięki.